Oczekuje na realizację wyroku eksmisyjnego. Reszta jest
No ja akurat mieszkam pod numerem i ja mogę powiedzieć w swoim imieniu, możecie Państwo sprawdzić, nigdy, nigdy nie miałem żadnych zaległości w stosunku do Urzędu Miasta.
zainwestowana.
Dopiero mnie Państwo teraz tymi czynszami chcecie doprowadzić do tego, żebym ja nie mógł po prostu zapłacić.
Proszę pana, czynsz w Rzeczpospolitej Polskiej nie może przekraczać 3% wartości odtworzeniowej metra kwadratowego. Tę wartość ustala i ogłasza w dzienniku województwa pomorskiego wojewoda, czyli innymi słowy każdy wojewoda z każdego województwa ustala taką wartość. I miasto Gdańsk, dzisiaj w mieście Gdańsk ta wysokość czynszu nie tylko, że nie przekracza 3%, ale nawet nie przekracza 2%. I miasto Gdańsk oczywiście będzie konsekwentnie dążyć do tego, żeby ten czynsz wynosił 3%. Bowiem taki wskaźnik ekonomiczny niezbędny do ponoszenia właśnie kosztów związanych z utrzymaniem substancji mieszkaniowej.
Czy w konsekwencji tego, co Pan Prezydent mówi, pobieraliście cały czas czynsz, nie były dokonywane remonty, czy właściciel nie jest zobowiązany do dokonywania remontów? Dlaczego nie były remonty robione?
Prawda, czynsze w okresie Polski Ludowej i czynsze w II Rzeczpospolitej są czynszami, które nie wystarczają na żadne działania remontowe. O tym pan doskonale wie, jako obywatel. Są to czynsze nieekonomiczne, do których dokładają również ci wszyscy podatnicy, którzy mają mieszkania własnościowe, którzy je sami wybudowali bądź kupili na rynku. Taka jest prawda. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że oczywiście poszczególne rady miast w Polsce, prezydenci z powodów społecznych, politycznych boją się tego dokonać. Właśnie to jest taki system wzajemnego oszukiwania. Czynsze są niskie, niewystarczające na remonty, w związku z tym nie ma remontów, nie ma remontów, to jest niezadowolenie i kółko się zamyka. Na pewno w Gdańsku my będziemy chcieli tę sprawę w tej kadencji uporządkować, przerwać ten taki zaklęty krąg, który trwa już bardzo, bardzo długo. Bo konstrukcja powinna być taka, że ogół najemców w czynszu, który płacą, jest część na eksploatację naturalną, ale część na odłożenie na remonty kapitalne. Tak jest w lokalach mieszkalnych, które są własnością osób fizycznych. Każdy, kto płaci tak zwany koszt miesięczny, właśnie ponosi w tym, ma koszyk kosztów na eksploatację i na remonty, na odłożenie remontów za rok, za dwa, za trzy, za cztery. W Polsce Ludowej tego nie było.
Tak samo nie było, nie jest niestety teraz. System jest nieco zbliżony w pewnej logice do ZUS-u. <laughs> Tylko właśnie cały dowcip polega na tym, że rzeczywiście ZUS zjada wszystko, co przychodzi, składki płacone przez podatników, podobnie jest z lokalami mieszkalnymi.
Teraz może ja.
No. Więc, ale to nie po to się spotkaliśmy, więc proszę Państwa, bardzo mi przykro, ale nie rozumiem, dlatego wracam do głównego nurtu, więc bardzo mi przykro, niestety w tej chwili nie chcemy sprzedać tych lokali.
O wykupie mówię, o wykupie cały czas. Mhm. Czy jest szansa, że zmieni pan swoje stanowisko?
Nie ma takiej szansy. Nie ma takiej szansy, proszę Państwa, nie ma takiej szansy, bo oczywiście znałem tą sprawę wcześniej. Wiedziałem o tym, że część z Państwa również i w kampanii wyborczej wykorzystywała to jako pewien element. Więc wie Pan, jeżeli no, ja kieruję się tak, interes mieszkańców nie jest w żadnym momencie naruszony. W żadnym mierze
No ależ jest, ależ
Jest naruszona.
nie jest naruszony.
właśnie jest, ależ jest.
Proszę Państwa, gdyby miasto chciało Panią pozbawić mieszkania i nie dać Pani mieszkania zastępczego, zamiennego, albo dać mieszkanie zamienne, ale o mniejszej powierzchni, to wtedy Pani byłaby skrzywdzona, wtedy Pani miałaby prawo powiedzieć, jestem skrzywdzona.
No właśnie.
Ale w momencie, kiedy miasto mówi Pani tak, Pani dostanie mieszkanie o podobnym metrażu, ale w innej dzielnicy, to Pani nie jest skrzywdzona, dlatego że Pani nie jest właścicielem tego mieszkania. Pani jest tylko najemcą, najemcą też czasowym. Bo jeżeli...
Pani nawet nie jest najemcą, pani nie ma mieszkania tutaj.
Aha, no to w ogóle. No to, ale to te słowa odnoszą się do Pana czy do Pana.
Ja reprezentuję mieszkańców.
W związku z tym nie ma. To nie jest obowiązek sprzedaży, to jest możliwość sprzedaży. Nie wolno tych porządków mylić i tyle.
A może
No, tu nie ma nikt roszczenia do zmuszenia właściciela do sprzedaży. Właściciel sprzedaje, kiedy chce osiągnąć określone cele. I w większości przypadków sprzedaje, ale w tym konkretnym obszarze chce osiągnąć inne cele, nie naruszając, powtarzam raz jeszcze, żadnych interesów.
została naruszona pewna równość względem innych osób.
Że wydaje mi się, że
Przecież Traktat Wspólnoty Europejskiej mówi o równości, prawda?
Dobrze.
Przykładem bałtyckim
Ja mam inne zdanie, wie pan.
1.
Gdyby tak było, jak pan mówi, to tego typu przypadki można by było, nie wiem, zaskarżyć do Trybunału Europejskiego. Coś takiego. Nie jest, bo to nie jest, proszę pana, decyzja administracyjna. To jest decyzja właścicielska. Właściciel może, ale nie musi sprzedać. To tak, proszę pana, jakby było, jakby pan był właścicielem działki, nie wiem, pod Kulbudami. Jest pan właścicielem, przychodzi Kowalski i mówi, o, wie pan co, ta działka mi się bardzo podoba, chciałbym ją mieć. A pan mówi, a wie pan co, nie. Ten ktoś mówi, daję panu milion. Pan mówi nie. Daję 2 miliony. Nie. No 3 miliony. Nie. Właśnie pan ma prawo powiedzieć nie.
Ale jest...
Znaczy miasto jest właścicielem takim samym, jak osoba fizyczna, jest właścicielem takim samym, jak osoba prawna o charakterze sektora prywatnego. A więc właściciel się... Proszę pana, normalnie gdyby siedział tutaj właściciel fizyczny, to by mógł powiedzieć, proszę pana, nie chcę sprzedać, koniec, kropka. W związku z tym, że to jest właściciel publiczny, to dlatego się spotykamy. Państwo wcześniej mieli prezydenta Lisickiego, Państwo wyrażali swoje niezadowolenie. I dlatego tak długo ja się tłumaczę z rzeczy oczywistych. Z rzeczy oczywistych. Bo normalnie osoba fizyczna by się nie musiała tłumaczyć. Po prostu nie chce sprzedać, koniec, kropka. No.
Jest uchwała Rady Miasta w sprawie sprzedaży. I tam jest napisane wyraźnie.
Ale to nie ma nic wspólnego.
W uzasadnionych przypadkach następuje odmowa.
I to jest uzasadnienie. No i to jest uzasadniony przypadek.
Proszę uzasadnić wtedy. Co jest uzasadnienie?
Proszę pana, nie będę powtarzał się.
Co jest uzasadnienie? To, że jesteśmy nad morzem, to, że jest ścieżka rowerowa koło mojego domu, to jest uzasadnienie, bo takie uzasadnienie otrzymałem. Przykro mi bardzo, ale takie mam.
Bardzo proszę, co jeszcze?
Nie, no, chciałem po prostu...
No.
To znaczy, może ja, wie pan co, bo będzie po prostu konflikt.
No, że nie
Konflikt mieszkańcy, urzędnicy, bo i ten konflikt już w tej chwili jest.
Konflikt, na pewno.
Mieszkańcy chcą tam zostać, chcą wykupić, chcą remontować. Pan mówi, my jesteśmy właścicielami, mamy prawo, ale właściciel ma też obowiązki, bo ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, będąc właścicielem, domagać się od ludzi, od najemców pieniędzy, a jednocześnie nie wykonując żadnych remontów na lokalach. To jest po prostu, uważam, nie w porządku. Jeżeli po prostu ja, jako właściciel, gmina nie jest w stanie zapewnić przyzwoitych warunków mieszkańcom, to niech po prostu te budynki, te mieszkania sprzeda. To będzie z większym pożytkiem, dlatego że ci ludzie zainwestują swoje prywatne pieniądze. Tak jak pan powiedział, w budynkach, gdzie są mieszkania wykupione, jest fundusz eksploatacyjny i fundusz remontowy. I do tego właśnie dążymy. Dzięki takiemu funduszu remontowemu, rzeczywiście efektywnemu, po prostu te budynki będą w jakimś stanie zadbane, bo w tej chwili tak nie jest.
Dlaczego mamy, my, którzy mieszkamy tam, powiedzmy pokoleniowo już, nagle po prostu zmieniać nasze warunki? Przypomnijcie sobie Państwo kartę lipską chociażby, która jest podpisana przecież przez naszego ministra gospodarki. Do czego zobowiązuje miasta? Pan?
Niech pan powie, dlaczego mieszkańcy ulicy Słowackiego, którzy mieszkali tam od 1945 roku, się musieli teraz wyprowadzić?
Nie wiem.
Bo tam jest uzasadnienie.
To buduje panu problem.
Bo tam jest uzasadnione.
Ale zaraz, w Jelitkowie nie powstaje stadion, w Jelitkowie nie powstaje
Tam jest uzasadnienie. Tu nie ma uzasadnienia. Tam było uzasadnienie.
Skąd pan wie, że plany miasta?
stadion, nie ma kolejki SKS i nie ma drogi szybkiego ruchu, a po prostu jakaś inwestycja nie wiadomo jaka, po prostu nie idzie w sprzeczności z tym, żeby ci mieszkańcy pozostali.
Mam tutaj, mam plan miasta. Mam. Jest.
Bo to, co pan mówi, to jest ideologia jakiegoś reżimu
Plan.
Dobrze, proszę Państwa, bardzo mi
Fidela Castro.
Jest.
przykro, następni są interesanci,
Plan jest.
Rozumiem.
także bardzo dziękuję.
Rozumiem. W każdym razie, no trudno, musimy po prostu na drodze sądowej dochodzić.
Wie pan, że my nie zmienimy swojego stanowiska i będziemy po prostu dalej po prostu o swoje walczyć, bo uważamy, że dzieje się tutaj po prostu krzywda. I nie zgadzamy się ze stanowiskiem.
Będziemy cały czas walczyć.
Mamy nadzieję, że to stanowisko ulegnie zmianie. Taką mamy nadzieję.
Panie prezydencie, ostatni raz.
A ja mam nadzieję, że właśnie, że mieszkańcy kierują się własnym interesem, zgodzą się na zamianę mieszkań.
To pan źle rozumie interes mieszkańców. Bardzo mi przykro.
To nie jest interes mieszkańców, to jest interes urzędników, panie prezydencie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.